Witamy w Sobótce. W tym weekendzie stolica dolnośląskiego badmintona. Dzisiaj 26. Ślężański Turniej Niepodległości w ramach obchodu stulecia Niepodległości. Wczoraj grały dzieci, szósty turniej Pucharu Dolnego Śląska. Dwudniowe zmagania to efekt wieloletniej pracy Uczniowskiego Klubu Sportowego jako organizatora turniejów badmintonowych w Sobótce. Dzisiaj blisko 50 zawodników odwiedzili nas zawodnicy z różnych rejonów Dolnego Śląska oraz przyjaznych z Pszczyny, z Babimostu i innych okolicznych miejscowości. Wczoraj dzieci w ramach szóstego turnieju Pucharu Dolnego Śląska, blisko 80 zawodników, 184 mecze. Ja jako organizator jestem zadowolony z tak licznej frekwencji, tego, że badminton staje się coraz bardziej popularny, że jest to sport dla wszystkich. Staramy się go promować jak najmocniej, a to, że tak licznie przyjeżdżają zawodnicy grać tu u nas w Sobótce, to jest efekt naszej pracy. Ja jestem bardzo dumny zarówno z frekwencji, jak i z poziomu sportowego, który był wczoraj, a dzisiaj jeszcze mam nadzieję, że będzie. Dziękuję bardzo.